Krąży po mieście.
Krąży po mieście taryfa ulgowa. Poluje na ludzi, poluje na słowa. Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Krąży po mieście.
Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Po mieście.
W 1983 zaczynał skromnie i niepozornie, grywając Hamleta w Teatrze Ateneum u boku Aleksandry Śląskiej. Potem wiodło mu się już nieco lepiej. W kabarecie wcielał się w rolę wielkich Polaków. Bywał Andrzejem Lepperem, Lechem Wałęsą, Adamem Michnikiem. Wszystko po to, by wreszcie móc zasiąść za kierownicą taryfy ulgowej. Dostał wielką życiową szansę. Oby jej nie zmarnował. W drogę, panie Jurku.
Więc tego no, ja tu na tę Chełmską to je wiozłem tego, Lindę kiedyś.
Tak?
Tak. I mówię mu od razu mu powiedziałem, co ty wiesz o jeżdżeniu?
No.
Dobre, nie? <laughs> Dobre. Się ubawiłem.
A on co?
Się ubawił, no. Ale troszeczkę taki sztywniejszy, sztywniejszy, nie?
Tak?
Tak, sztywniejszy.
No, mam gdzieś tak 60 zdjęć z aktorkami.
Wow!
Przy sobie mam też album, byłem na Dobrej na złe, już występowałem w Klanie. Znaczy statystowałem tylko, chciałem tylko coś więcej.
Proszę! Pan z jakiego? Pan z jakiego?
Łowić.
Łowicz. Bardzo ładnie niektóre są te piosenki łowickie, mnie się podobały.
Kącik tu. Mhm.
Tam od Krakowa jadę. Nie, to nie, to jest nie łowicka.
Nie. A kogo pan jeszcze był z aktorów?
I wiozłem tak, Lindę mówiłem tak, Pazurę wiozłem,
Tak. Tak, o, z Pazurką mam zdjęcie.
Kryszaka wiozłem.
A, też mam z tym zdjęcie.
Tak?
Tak.
Super. To jest ten od tego, co on tam robi ten?
Kto?
Ten Kryszak to on jakiś...
W kabaretach taki to no.
No, to ten.
Długie włosy ma i...
Taki, tak, ten. Ten, taki siwy, nie.
Tak, siwy.
Taki, tak. Siwy, siwy. Moja żona to przepada za nim.
Tak?
Tak tylko co to włącza, mówi, o patrz, znowu jest ten. Wiesz, on po technikum.
Jak stoimy, to się zetknąć.
O cię kurka, to jest ten Kryszak.
No.
Cię kręcę. Pazura.
No.
No tak. To jest ten Zygmunt, nie.
Nie, Piasek.
Rewiński to jest.
Nie, nie Klewiński.
To jest Daniec.
Klewiński. Da. Smoleń.
A, Smoleń. A to? Ten, aha, to pan.
No.
<laughs> To pan. To pan. Żona za nim przepada, za tym.
Tak?
No. On się nazywa jak jeszcze ten?
Kryszak.
Właśnie. Pan zbiera te autografy od wszystkich, tak?
No tak. Tak.
A pan by mi dał, panie Michale, swój autograf?
Mogę. Tak.
Pan mi napisze ładnie, może pan będzie kiedyś gwiazda.
Co?
Superek, dziękuję bardzo.
Proszę.
Wyrobiony podpis.
Co nie?
Wyrobiony.
Tak? Skąd widać?
Tak. No widać. Cyk, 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 cyk od razu.
No, proszę.
Dobrze, panie Michałku, dojechaliśmy, tak. Kto płaci? Pan czy firma?
No, znaczy ja zapłacę, oni mi oddadzą.
Tak, na pewno jest pan pewien?
Mhm.
To niech pan nie płaci.
Nie?
Nie. A pan ode mnie w prezencie.
Tak?
Tak.
No to...
Bo to jest taryfa ulgowa. Ja się nazywam Jerzy Kryszak.
Co? Co?
Michał, ale zrobiłeś minę. Michał, cześć.
Ja też poproszę autograf na zdjęciu.
No to już ci dałem, tu masz, o.
Dobrze, dziękuję.
Tu se wklejasz, wkładasz.
W Słupsku, pamięta pan, jak byliśmy?
Tak jest, w hali.
Tak.
Tak jest. Pamiętam. Całeczko. Cześć, Michał.
Cześć, dziękuję.
Ściskam cię, całeczko.
Krąży po mieście.
Dzień dobry.
Po mieście.
Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Krąży po mieście.
Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Po mieście.
Zatrzaśnij drzwi, wyluzuj się teraz. Taryfa ulgowa ciebie zabiera. Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Krąży po mieście.
Taryfa ulgowa poluje, poluje na słowa.
Po mieście.